Czasami się zastanawiam. Nie często mi się to zdarza, ale <laughs> czasami myślę i się zastanawiam. I to już mnie od jakiegoś czasu nurtowało. Nagrywam filmik, zresztą to nie dotyczy tylko mnie, to dotyczy praktycznie wszystkich osób, które w jakiś sposób się tam <laughs> uwidaczniają w internecie, czyli coś tam komentują, czy ewentualnie nakręcają filmy. Więc nakręcam jakiś filmik, wrzucam go do internetu, no i oczywiście interesuję się jego losami. Czyli patrzę, ile osób go zobaczyło, chociażby fragmentarycznie, no i ile osób polubiło, przepraszam bardzo, albo nie polubiło mojego filmiku, bo każda taka informacja jest dla youtubera ważna. Jak jest dużo polubień, no to youtuber oczywiście się cieszy, że nagrał coś fajnego. Jak jest dużo negatywnych komentarzy, czy tych negatywnych kciuków w dół, no to wiadomo jest, a przynajmniej taka powinna być informacja, no że komuś te filmiki się nie podobają i że youtuber powinien się poprawić, czyli powinien podnieść swoją jakość. Tymczasem na filmik, no ja nie mam dużej oglądalności, co mi oczywiście sprawia pewną przykrość. Ale wchodzę i widzę, że na przykład filmik oglądało, no, powiedzmy 100 osób. Mam też takie filmiki, które idą powiedzmy w tysiące, ale no, z reguły jestem <laughs> człowiekiem skromnym, jest to w granicach 100 osób. 100 osób ogląda i powiedzmy tak zwanego lajka zostawia 3-4 osoby. I tego jakoś do końca nie mogę zrozumieć. Oglądam często relacje z teatru. Rzadziej chodzę do tego teatru, bo ciągle nie ma czasu. Oglądam relacje z kabaretów i tam ludzie wyrażają swoją radość z tego, że program się im podobał, że klaszczą. W internecie nie da się klaskać, zastępuje to tak zwany like. I tu jest to moje zastanawianie się, dlaczego nie chcecie postawić tego lajka. Czy wynika to ze zwykłego lenistwa? A gdzie tam będę klikał? To przecież kupa roboty, trzeba rękę podnieść, dotknąć, cofnąć rękę. No, pracy jest dosyć dużo. Czy jest to Tak zwana zwykła, nie wiem, zawiść. A, co mu tam postawię lajka? A jeszcze, nie daj Boże, stanie się zarozumiały, cholerny celebryta. Słuchajcie, nie, jeżeli możecie, zostawcie tego lajka, bo tylko w ten czas ten czy inny youtuber nie przestanie nagrywać, nie przestanie z wami się kontaktować, no bo będzie widział jakikolwiek sens w tym. Jeżeli nie ma odezwu, nie ma komentarzy, nie ma lajków, no to człowiekowi, jak to mówią, opadają ręce. Słuchajcie, serdecznie was pozdrawiam. Jestem po raz pierwszy w Szwecji. Miałem o tym teraz nie mówić, bo to miało być tylko o tych lajkach, ale słuchajcie, jestem w Szwecji i takie moje pierwsze wrażenia. Po pierwsze, <laughs> miałem problemy z dojechaniem. Jechałem od strony Anglii, okazuje się, że tych połączeń promowych tu jest od diabła i trochę. Pogubiłem się totalnie, wylądowałem w nocy w porcie takim, który był nieczynny w nocy. Potem postanowiłem dostać się przez ląd, no i okazało się, że to mi się udało, <laughs> ale po drodze były dwa płatne mosty, no i nie takie tanie te mosty są. Potem jak się dostałem do Szwecji, to się okazało, że zawsze słyszałem, że Szwedzi są tacy praworządni, że jak pisze 40, to jadą 40, jak pisze 50, jadą 50. Tymczasem ja jechałem po tych drogach, najczęściej była to szybkość w granicach 70-80 kilometrów i stale wszyscy mnie wyprzedzali. Nie wiem, czy tu w Szwecji już są teraz sami emigranci. W każdym razie mnie było trochę <laughs> głupio jechać z tą jazdą, z tą szybkością prawidłowo. Bardzo mi się podobają widoki. Dość ciekawie było, ładnie, nie ukrywam. No i rzuca się w oczy jednak mimo wszystko czystość. Po tych podróżach, które odbyłem po Francji, Anglii, no Niemcy są w miarę czyste, Austria w miarę czysta, ale Anglia, Francja, Włochy, Hiszpania, no to tutaj jest czyściuteńko. No i co mi się jeszcze rzuca w oczy? Słuchajcie, tu co kawałek jest jakiś parking. I to nie taka jakaś zatoczka, tylko normalny parking. Na tym parkingu są naprawdę zupełnie porządne i czyste toalety. Nareszcie człowiek nie musi srać po krzakach. I co jeszcze mi się... Aha, no i słuchajcie, ja wiem, że to akurat może być taki przypadek, że w tym miejscu, gdzie się rozładowywałem, byli sami grzeczni i uprzejmi Szwedzi. W każdym razie przyjechałem do firmy 8 minut po godzinie 16, oni już w tym dniu nie pracowali, skończyli pracę, a mimo wszystko potraktowali mnie poważnie, że to dla mnie będzie jednak jakieś utrudnienie i rozładowali mi samochód.
Pozdrawiam Was serdecznie i mam nadzieję, że tym razem się zmobilizujecie i sięgniecie palcem tak, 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 tak. O! Jest like. Cześć.